Drodzy Państwo, rozpoczynamy Estimet Rocky Boxing Night w Żukowie, a za nami pierwsza walka. No i zwycięstwo. Vitalii Burlak rozmówcą jest razem z nami. Vitalii, fantastyczny debiut, chociaż nie ukrywajmy, że w pierwszej rundzie też miałeś ciężkie momenty, ponieważ bomby spadały także na twoją twarz.
E?
Trzymam, trzymam.
A, trzymasz, okej. Wiesz co, nie, dobrze w ogóle się czułem, tak kontrolowałem sytuację, więc wszystko dobrze. Tak jak...
Od drugiej rundy tak naprawdę zacząłeś powalać na deski swojego rywala i chyba czułeś, że ten pojedynek...
A nie od pierwszej?
Nie, od drugiej, że ten pojedynek należy już do ciebie.
Dziękuję bardzo. Tak, no. Wiesz, i tak troszkę się spiąłem, bo musiałem, wiesz, trener mi mówił więcej pracować na technikę, na dół, ale ja tak się skupiłem, ale później w końcówkę udało się zrobić fajny cios na dół i zaskoczyć rywala.
Kilka tygodni temu podczas konferencji prasowej wspominałeś o tym, że wychodzisz do ringu, aby wygrywać. Dzisiaj pierwsze zwycięstwo i czy już teraz masz jakieś swoje kolejne pięściarskie marzenia? Kiedy byś chciał zawalczyć po raz kolejny?
Nie wiem, pewnie za ile, kiedy będzie następna gala? Za 2-3 miesiące? To ja wchodzę.
Czyli trzeba powiedzieć jedno, jesteś gotowy na kolejne starcia.
Oczywiście, że tak.
Drodzy Państwo, to był pojedynek pełen fantastycznych ciosów, pełen fantastycznych emocji, a naszym rozmówcą był Vitalii Burlak, zwycięzca pierwszej walki podczas naszej dzisiejszej gali w Żukowie.